Tutaj jeszcze tak odnośnie tej utraty suwerenności, wydaje mi się, że na tą drogę już weszliśmy już w latach 90., czyli już zaraz po przemianach, tych tak zwanych przemianach ustrojowych. Już wówczas przecież te tak zwane elity, które objęły władzę w Polsce, w Rzeczpospolitej Polskiej, no już kierowały się tymi swoimi ambicjami, żeby w jakiś sposób ten nasz kraj wciągnąć właśnie w orbitę wpływów zachodnich, tu precyzyjnie mówiąc, czyli już właśnie w orbitę wpływów niemieckich, ale francuskich również. To już byliśmy wówczas na tej drodze właśnie do utraty suwerenności, bo aby nastąpiła akcesja do Unii Europejskiej, musieliśmy wcześniej spełnić pewnego rodzaju warunki, tak? Czyli dopiero po spełnieniu tych warunków mogliśmy być wchłonięci przez tą, jak to mówią ładnie, organizację międzynarodową, ale która ma wszystkie przymioty suwerennego państwa, czyli władze, sądy, podatki, no może jeszcze nie ma armii.